Cześć, dzisiaj przygotujemy coś smacznego, polskiego, czyli śledzik na raz. Zapraszam.
Śledzie zalewamy zimną wodą i moczymy przez dziesięć minut.
Teraz przygotowujemy y, marynatę, którą musimy podgotować. Y, więc proporcje są takie, że tyle ile wody, tyle samo octu. Więc nalewamy wody i tyle samo octu. Ja akurat mam ocet jabłkowy.
Do wody z octem dodajemy ziele angielskie, pieprz czarny w ziarnach, listki laurowe, drobinę cukru, szczyptę soli i zagotowujemy. Odstawiamy do wystygnięcia. Kroimy cebulę w drobną kostkę. Następnie śledzie w paski. Zalewamy wcześniej przygotowaną marynatą i moczymy około pół godziny. Kolejno przekładamy teraz warstwami śledzie, cebulka, świeżo zmielony pieprz i olej. Jeżeli podobał Ci się przepis, zasubskrybuj, polub i udostępnij. Dziękuję.